Siemanko, witajcie w dzisiejszym odcinku. Mamy godzinę 6:30. No i tym razem inny pomost. Ale już go widzieliście na naszym kanale. Taki poranny wypad. Będzie maczówka i odległościówka z gruntu. Tak to się tutaj prezentuje na razie. Podpórki. No i tutaj wędeczka jedna, tutaj druga. No i zobaczymy, co z tego będzie. Ponoć według kalendarza brań mają być brania dobre. No ale czy tak będzie? Za chwilę się przekonamy, więc ja się rozkładam i zaczynamy łowić. Mam pierwszą wędkę już zarzuconą. Tak to się prezentuje. Tutaj jest ping-pong i on nas będzie informował. Nie wiem, jak tutaj dno dokładnie wygląda w tym roku, ale miejmy nadzieję, że tutaj nie przeszkodzą nam tutaj żadne zarośla. No i rzucimy sobie też kulkę na spławik. Taką niedużą. O, gdzieś w tamte miejsce. Mała kuleczka. No i łowię na pinki, kukurydzę, czerwone robaki. Zobaczymy, co z tego będzie. Zaczynam łowić na spławik. I czy uda się dzisiaj złowić jakąś lina, leszcza. Przekonamy się już pewnie niebawem. Więc ja zaczynam łowić i jak coś będzie, to oczywiście Wam to zaprezentuję. Udało się złowić pierwszą rybę. Nawet spławika nie zdążyłem rzucić i mamy taką płoć. Zaraz ją odhaczymy i na razie do siatki, a potem podsumujemy ten cały wynik, jeżeli chodzi o ryby. No i co, szybkie branie to dobry znak. Może jak wyjdą te ryby w zanętę lepiej, to przyjdzie może jakiś leszcz, lin, ale to zobaczymy. I tak tutaj dzisiaj mniej więcej łowię. Jedna wędka z ping-pongiem i druga wędka, tam zarzucony spławik. Nie wiem, czy zobaczycie, spróbuję wam tutaj go bardziej pokazać. O, myślę, że widać. Więc tak naprawdę teraz rozpoczęliśmy łowienie, bo dwie wędki już są w wodzie. No i czekamy, obserwujemy i liczymy na lina, bo to jest chyba taki najbardziej pożądana dzisiaj przeze mnie ryba. Czy się uda? Zobaczymy.
Jak widać, dzisiaj udaje nam się złowić różne gatunki ryb. Tym razem jest to ukleja, więc mamy płocie, wzdręgę, jak widzieliście na tym dłuższym ujęciu. I teraz mamy ukleję. Na gruncie się nic nie dzieje, więc myślę, że będę go za niedługo zwijał, ponieważ też tutaj przy drugiej płoci mieliśmy zaczep. I chyba skupimy się tak głównie na spławiku. No ale jak tak już lecimy gatunkami, no to zobaczymy, czy leszcz, lin, krąp, może okoń jakiś, cztery ryby tutaj zawitają do nas. Mam taką nadzieję, ale nic nie wiadomo. Na razie jest dosyć słabo. Łączy cztery ryby, dwie płocie, wzdręga i ukleja, więc co dalej będzie? Przekonamy się.
Nowy pomost jest nad plażą. Tak on się prezentuje. Ale my wracamy tutaj na nasz pomost i sobie lukniemy, czy są jakieś brania, czy nie. Tutaj też nawet zauważyłem dopiero przed chwilą. Martwa rybka, leszcz. I czy coś się wydarzyło? No właśnie nie sądzę. Tak niestety dzisiaj wygląda to wędkowanie. Grunt, niestety nic na gruncie. Spławik też jest w tym samym miejscu, w którym go zarzuciłem. Więc myślę, że jeszcze trochę połowimy. Zwinę zaraz sobie jedną wędkę, porzucam trochę na spinning. I zobaczymy, czy coś z tego będzie. Ale raczej dużo wędkowania nam nie pozostało. Także na dzisiaj będę kończył wędkowanie. Mamy godzinę 9. Więc takie wędkowanie 2,5 godziny. Gdzieś około. No i tylko te 4 ryby, które już wypuściłem z siatki. Tutaj jeszcze na gruncie chwilę połowię. Ale raczej się już nic nie wydarzy, więc to było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.